Reklama.
Marian, ty to lubisz taniej kupić, nie?
Oj, lubię, lubię, Barbara.
Mhm.
Co?
A bo w Media Expert jest taka akcja kupuj taniej, no i można taniej kupić.
O, i to lubię najbardziej.
Kupuj taniej w Media Expert. Na przykład Smart TV LG 55 cali. Najniższa cena z ostatnich 30 dni przed obniżką 2899 zł. Teraz za jedyne 2499. Z kodem rabatowym taniej o 400 zł. Media Expert.
Auć, kopię, że szok. Mogę jeszcze? Au! Mocny ten szok cenowy. Nie pieszczą się w Neonecie.
Tylko teraz pralka Electrolux Absolute Care, pojemność 8 kg, czujnik załadunku SensiCare, szybki 14-minutowy program. Cena z ostatnich 30 dni przed obniżką 2039 zł, teraz za 1799 zł, a do tego raty 0%.
Odwiedź sklepy Neonet. Au! I neonet.pl.
Po reklamie.
Nowy prezydent RP zaprzysiężony. Karol Nawrocki objął urząd. Poradzimy sobie z nim, komentuje tymczasem premier Tusk. Kończy się liczenie strat po powodzi na Żuławach. Rolnicy jeszcze poczekają na zasiłki.
Prawda Antyradia.
Mieszko Dleszer, zapraszam. Karol Nawrocki już oficjalnie prezydentem Polski.